Cześć, witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny filmik, w którym zobaczymy sobie partię Michała Botwinnika, byłego mistrza świata w szachach. Przeczytamy sobie jego komentarze. Dzisiaj to zrobimy troszeczkę inaczej niż na poprzednich filmikach. Ja to sobie przygotowałem w ten sposób, że z książki przepisałem sobie to, co Botwinnik tam pisał, więc to będą uwagi Botwinnika. Są też uwagi od Radka, czyli ode mnie. Spróbujemy tą partię tłumaczyć bardziej słowami Botwinnika lub moimi. Będzie mało wariantów, ponieważ nie używam silnika komputerowego do analizy tej partii. Te warianty silnikowe są bardzo trudne, a jeżeli mamy się czegoś o szachach nauczyć, to lepiej posłuchać słowami tłumaczenia i postarać się coś zrozumieć. Dzisiaj w ten sposób tak to sobie przygotowałem, ponieważ <laughs> nagrywając poprzednie odcinki dosyć często o coś zapomniałem, czegoś nie powiedziałem, przeoczyłem. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej, te wszystkie uwagi już sobie przygotowałem, zapisałem, żeby niczego nie ominąć, więc bardzo serdecznie zapraszam do oglądania i startujemy. Jeszcze tylko sobie zmienimy widok szachownicy, w ten sposób będziemy to oglądać, żebyście też mogli, nie podglądali ruchów, które są w zapisie, żebyście nie wiedzieli, nie wyprzedzali wypadków, a od czasu do czasu będzie jakieś ciekawe posunięcie do trafienia, do odgadnięcia dla Was. Także zaczynamy. Botwinnik partię gra białymi, jego przeciwnikiem był Kan, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Zagrał posunięcie C pięć, obrona sycylijska. Botwinnik skoczkiem wychodzi na F trzy, czyli początek, jak to w obronie sycylijskiej, walka, jak w każdym debiucie walka o środek szachownicy, wyprowadzanie lekkich figur. Czarne wybierają posunięcie E sześć, białe, jak to najczęściej główny wariant obrony sycylijskiej, od razu atak w centrum pionkami. Czarne zbijają, ponieważ taki jest pomysł w obronie sycylijskiej. Białe odbijają, czarny wyprowadza skoczka, biały wyprowadza skoczka. I teraz jest zagrane posunięcie D sześć. Botwinnik nam tutaj mówi, że jest to wariant szeweningeński, w którym czarne mają dwa sposoby na rozwinięcie tych figur ze skrzydła hetmańskiego. Jednym z nich jest wyprowadzenie skoczka na C sześć, a gońca na D siedem. Natomiast drugi sposób na wyprowadzenie tych figurek jest taki, żeby skoczka postawić na D siedem. Natomiast z tym gońcem wtedy trzeba zrobić fianchetto, czyli postawić go na punkcie B siedem, czyli trzeba będzie odsunąć tego pionka, albo dosyć często w obronie sycylijskiej robi się to tak, że te pionki ustawiamy tu, goniec wychodzi tutaj i skoczek wtedy nie na C sześć, żeby tego, tego gońca nam nie zasłaniać, tylko w ten sposób. Czyli czarne mają do wyboru dwa sposoby na rozwinięcie figur skrzydła hetmańskiego. Ja ze swej, ze swej strony jeszcze tutaj dos-, dodałem, co zrobić ze skrzydłem królewskim, czyli to na pewno Botwinnik pewnie tego nie pisze, bo nie ma żadnego wyboru. Goniec będzie wyprowadzany przez pole E siedem. Król robił krótką roszadę tak, to najczęściej w tych wariantach się gra czarnymi. Natomiast białymi Botwinnik robi coś takiego, że na początek wyprowadza sobie gońca na E dwa, czyli wygląda, jakby się przygotowywał do krótkiej roszady. Jest też tutaj taki plan, cofnę ten ruch, teraz mi to przyszło do głowy, się przypomniało, że przecież bardzo często ja tak kiedyś grywałem, wyprowadza się gońca na E trzy, buduje się taki domek tutaj posunięciem F trzy, żeby taki tutaj fajny łańcuch pionków powstał. Potem hetman jeden, jeden kroczek do przodu i długa roszada, czyli też jak prawie w każdym debiucie mamy jakiś wybór pomiędzy tymi sposobami, schematami rozwijania figur i wybór między planami, co robić w czasie partii. Tego trzeba się uczyć, to trzeba poznawać na przykład oglądając partię mistrzów świata, arcymistrzów. Więc oglądamy. Poszedł goniec, czarne grają posunięcie A sześć, typowy ruch sycylijskiej. Często czarne grają właśnie B pięć, żeby tego gońca postawić tam. Botwinnik gra A cztery i teraz jest dosyć komentarz, który mi się spodobał w książce. Botwinnik pisze, pisze, że jest to staromodny system rozwoju. Staromodny, partia, słuchajcie, z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Książka, z której, ta, w której Botwinnik tą partię analizował, pochodzi z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, więc być może chodziło Botwinnikowi w latach osiemdziesiątych. Pisał, że tak się grało w latach czterdziestych, czyli staromodny rozwój. Natomiast do dzisiaj się gra to posunięcie A cztery, jest to spotykane w bazie Masters na Lichessie, tak grają nawet dzisiaj bardzo dobrzy zawodnicy. Ten ruch jest sensowny, jak najbardziej on po prostu przeszkadza czarnym tak swobodnie sobie zagrać posunięcie B pięć. Czarne wyprowadzają hetmana na C siedem, no i mamy ciąg dalszy rozwijania figur, czyli Botwinnik F cztery, drugi pionek tutaj do centrum, czarny idzie skoczek na D siedem, czyli już ewidentnie widać, że skoczek zajmuje tą placówkę, goniec będzie szedł pewnie zaraz na B siedem. Jest roszada u białych, krótka. Już posunięcie A cztery dało znać, że białe chcą robić krótką roszadę, nie chcą robić długiej roszady, bo gdyby chciały białe robić długą roszadę, to nie grałyby posunięcia A cztery. Botwinnik idzie, przepraszam, Kan idzie B sześć, nie dało się B pięć. Tutaj białe mają bardzo dużą kontrolę, pilnują tego punktu, więc jest B sześć, żeby zrobić miejsce dla gońca na B siedem. Biały od razu idzie na F trzy, też ustawia się tutaj na tej przekątnej, zagląda, już jakieś może posunięcia E pięć by groziły, ale czarny goniec jest na czas, też melduje się na mm, punkcie B siedem na tej przekątnej i teraz jest dosyć ciekawy ruch. Botwinnik gra posunięcie F pięć. I tutaj zaczynają się już konkretne działania. To już jest wyjście z takiego schematu, tylko rozwijamy figurki i potem się pomyśli co dalej. To już jest ewidentnie pomysł na grę. Botwinnik pisze tak, kiedy goniec czarnych opuścił tą diagonalę tutaj, czyli ustawił się na, na, na punkcie B siedem, ruch F pięć jest bardzo nieprzyjemny dla czarnych. Tego pionka na E sześć za bardzo czarne nie mają jak bronić. Nie można zbić pionkiem na F pięć, ponieważ tam wtedy zamelduje się skoczek i ten skoczek na polu F pięć będzie zbyt silną figurą, tak nam tutaj pisze Botwinnik. Więc co pozostaje? Czarnym pozostaje zagrać posunięcie E pięć, ale to niestety osłabia wtedy ten punkt, czyli pionek idąc do przodu przestaje kontrolować tutaj. Botwinnik jeszcze mówi o tym, że ruch F pięć to nie jest jakiś jedyny i konieczny, to jest jego po prostu pomysł na grę w tej partii. Jakąś inną opcją jest posunięcie G cztery, rozpoczęcie takiego ataku szturmu pionowego na skrzydle królewskim i przytacza nam tutaj jakiś przykład z partii Kopajew, Ałatorcew, pięć lat wcześniej taka partia była.
To jest jego po prostu wiedza, debiutowa wiedza na temat danej pozycji, on wie, jak to grać. Więc tak też, tak też jest w partii. Nastąpiło posunięcie F pięć, czarne odpowiedziały ruchem E pięć, bo nie było jak bronić tego pionka. Natomiast ja ze, ze swojej strony tak tutaj zastanawiałem się po prostu, że słabość pola na D pięć jak najbardziej jest po posunięciu E pięć. Natomiast to jest klasyka, to jest klasyka szachów, bardzo wiele wariantów, na przykład w obronie sycylijskiej są takie warianty, że ten punkt czarny mają słabe, takie ustawienie pionków czarne wybierają na przykład czy w wariancie Najdorfa, czy w wariancie Swiesznikowa w sycylijskiej, nie wiem, czy będziecie znali to ustawienie, ale jest coś takiego, tak się gra. Dużo tutaj pewnie zależy w tej pozycji od takich szczegółów, że ten punkt jest słaby, ale skoczek będzie uciekał, on sobie uciekł na pole B trzy. Tutaj bardzo dużo zależy od tego, czy na przykład czy czarnym udałoby się zagrać posunięcie D pięć. Gdyby czarnym udało się zagrać posunięcie D pięć, to ich pozycja będzie dobra. To jest takie wyrównanie. Nie będzie wtedy problemu z tym punktem, wyrównanie tego centrum. Nie będzie problemu z tym punktem, że tam białe figurki nie będą mogły wejść, jeżeli my zrobimy ten ruch. Ten pionek nie będzie słaby, jeżeli zrobimy ten ruch, no bo już będzie tutaj. Więc gdyby czarnym udało się zagrać posunięcie D pięć, ich pozycja jest dobra. Potem to wszystko w szachach zależy często od szczegółów, że białe już mają ustawionego gońca na F trzy, który na ten punkt D pięć patrzy. Dużo białych figur patrzy, ten pionek też, na punkt D pięć, przeszkadzając czarnym zrobić to posunięcie na mm, pionkiem, uwolniające takie posunięcie pionkiem na D pięć. Ten skoczek poszedł już na pole D siedem. I czasami się go tutaj wyprowadza, jak na przykład w wariancie Najdorfa, ale z kolei w tym wariancie Swiesznikowa częściej ja kojarzę, że skoczek chodzi tutaj, więc czy skoczek na D siedem przeszkadza zagrać posunięcie D pięć czarnych? To są już takie niuanse, szczególiki, nad które mogą mieć znaczenie w partiach tych mistrzów świata. Popatrzmy na partię, bo tak, Kan zagrał posunięcie skoczkiem na C pięć, tutaj go wykorzystuje i Botwinnik w książce pisze, że to jest to, na, na co liczył Kan, że on liczył na wariant, że czarne teraz zbiją tego skoczka, przepraszam, białe zbiją skoczka, on odbije hetmanem, jest szach i to jest to, na co liczyły czarne. Ale niestety, według Botwinnika, tutaj na czarne czeka rozczarowanie, cofnę teraz, ponieważ Botwinnik nie zamierza bić tego skoczka i mówi Botwinnik, że lepsze dla czarnych było zagrać po, po prostu gońcem na E siedem, a następnie tam dokończyć, rosz-, zrobić roszadę, dokończyć rozwój i spróbować przygotować się właśnie do tego posunięcia D pięć, żeby ono było możliwe do zagrania. Kan zagrał posunięcie skoczkiem na C pięć. W ten sposób zaatakował dużo, trzy razy pionka na E cztery, który jest broniony tylko dw-, przez dwie białe figurki. I jeszcze dodatkowo chce zbić tutaj, prawdopodobnie tak myślał Kan, co zniszczyłoby strukturę pionów białych. Ale Botwinnik się tym nie przejmował i zagrał posunięcie hetman na E dwa. Wykrzyknik w książce od Botwinnika, który w ten sposób tłumaczy nam, że nie zawsze takie bicie będzie złe dla białych. Tutaj Botwinnik na to idzie, Ponieważ z jednej strony będzie miał zepsute pionki, to wcześniej też było w partiach Botwinnika, że mieliśmy jakiegoś grzybka, ale było coś w zamian, co się białym podobało. I tutaj Botwinnikowi podoba się to, że gdyby czarne zdecydowały się na to bicie, to po rozwinięciu gońca ten goniec gdzieś wyjdzie albo na pole G pięć, albo na pole E trzy. Białe bardzo szybko przejmą, zwłaszcza tą linię C. W książce Botwinnik pisze o tym, że białe po tych wybiciach szybciej opanują linię C i jeszcze Botwinnik pisze, że jest to standardowa idea Bolesławskiego. Także to jest znowu jego po prostu taka debiutowa wiedza, znajomość planów z gry środkowej, która pomaga mu wybierać właściwe to dobre posunięcia. Czyli Botwinnik hetman na E dwa, broniąc teraz trzy razy tego pionka na E cztery, nie bojąc się tego zbicia. Co robią czarne? Patrzymy dalej. Czarne po prostu wyprowadzają sobie gońca na E dwa, na E siedem, a białe grają posunięcie król na H jeden. I Botwinnik w książce pisze tak, zastanawia się, w którą stronę czarne powinny robić roszadę. Jeżeli zrobią długą roszadę, no to ten król tam nigdy nie będzie bezpieczny, ponieważ nie ma tej takiej standardowej ochrony z pionków. Jeżeli zrobi krótką roszadę, to podchodzi pod taki szturm od razu atak pionów G cztery na G pięć, a jeżeli zostanie w centrum, na co Kan w partii się zdecydował, no to koniec końców ten król w centrum też nie będzie bezpieczny i podpadnie pod atak. Ja się tu troszeczkę zdziwiłem, że Botwinnik w ogóle zastanawiał się nad posunięciem długa roszada. Prawdopodobnie niewiele myśląc zrobiłbym tą krótką roszadę i takie było moje myślenie o tej pozycji. Jeżeli białe po prostu ruszą do tego ataku, do tego szturmu, no to trudno, będę albo się przed tym szturmem bronił, albo prawdopodobnie starałbym się przygotować właśnie jakieś posunięcie D pięć, żeby otworzyć tą pozycję, nawet jeżeli coś się poświęci, no to grając posunięcie G cztery, białe troszeczkę odsłaniają swojego króla. Jest taka szachowa zasada, że na atak na skrzydle powinniśmy odpowiadać właśnie jakimś kontratakiem, uderzeniem w centrum. Patrzymy dalej. Kan zdecydował się na posunięcie H sześć i Botwinnik tłumaczy je tak, że ten ruch przeszkadza zagrać posunięcie goniec na G pięć, który to goniec miałby za zadanie zbić tego skoczka, który patrzy w punkt na D pięć, a tam przecież to jest ten ważny punkt, który my chcemy kontrolować. Więc to jest takie trochę śmieszne połączenie, powiązanie w szachach, że posunięciem H sześć czarne w tym momencie walczą o kontrolę nad punktem D pięć, po prostu zabezpieczając sobie tego skoczka. Natomiast posunięcie H sześć to jest taki ruch, po którym na przykład już teraz bym się troszeczkę bał robić tą roszadę, bo, bo wtedy faktycznie ten szturm G cztery, G pięć jest bardzo, bardzo szybki, tam nastąpiłoby takie mm, rozbicie tej obrony, tam też patrzy ten goniec, więc po H sześć już bym się prawdopodobnie bał robić roszadę. To są trudne decyzje w szachach, które trzeba podejmować i to są tylko takie ogólne pomysły, rozumowania, natomiast te, te warianty decydujące w szachach są warianty, dlatego tak komputery dobrze grają, bo dobrze liczą te warianty. Patrzymy dalej. W partii nastąpił goniec na D dwa. Teraz będzie bardzo fajny manewr. Goniec tak po prostu sobie wygląda, że jest skromnie wyprowadzony przez Botwinnika. Idzie na D dwa, robi miejsce może tej wieży, żeby weszła gdzieś też do gry do centrum. Czarne też to robią, wprowadzają wieżę na D osiem.
Standardowa pozycja dla wieży w obronie sycylijskiej to jest pole C osiem, bo tam wieża ustawia się na tej takiej półotwartej linii. Natomiast tutaj dlaczego czarne stawiają wieżę na D osiem? Żeby chcieć. On, on, one chcą zagrać to posunięcie D pięć, więc wieża tutaj będzie chciałaby w tym pomagać. Ale czy to się uda? I teraz patrzcie. Goniec poszedł na D dwa po to, żeby zaraz zagrać na E jeden. I to jest manewr, który Botwinnik tłumaczy w ten sposób, że czarny nie wpuścił go na pole G pięć, więc on po prostu znalazł inny sposób, żeby na tą przekątną i żeby na tego skoczka uparcie tutaj goniec spoglądał. Ja uważam, że to jest tak proste, że aż genialne i po prostu żal mi, że ja prawdopodobnie w tego w partii bym nie zagrał, nie wymyślił. Natomiast to jest coś, czego można się nauczyć właśnie oglądając partię mistrzów świata. Proste i genialne zarazem. Patrzymy na da- dalej, na dalszy przebieg partii. Czarne grają hetman C osiem. I Botwinnik pisze tak, że hetman idzie na pole A osiem, skąd będzie patrzył razem z gońcem wspólnie tutaj na pionka E cztery. Ten punkt D pięć cały czas czarny interesuje to, żeby zagrać posunięcie D pięć. Natomiast to przestawienie tego hetmana kosztuje czarne sporo czasu. I teraz białe będą decydowały się na wymianę, której nie chciały w debiucie. Ale Botwinnik pisze tak, że jeżeli czegoś nie chcesz w debiucie, to jeszcze nie znaczy, że to nie jest dla Ciebie korzystne w grze środkowej. Po prostu partia, gra w szachy to jest coś takiego, co cały czas z każdym posunięciem sytuacja się zmienia. I na razie gra posunięcie wieża na D jeden, wprowadzenie wieży do gry na tą krytyczną linię D, na której znajduje się słaby pionek i słaby punkt, o który toczy się ogromna tutaj bitwa. Hetman idzie na to pole A osiem, dokładając czwarty atak w tego pionka, dokładając się do większej kontroli nad polem D pięć i teraz następuje ta wymiana, której przed chwilą jeszcze Botwinnik nie chciał. Natomiast przedtem jej nie chciał, ponieważ tutaj wchodził hetman z szachem, hetman był przy centrum, pomagał zagrać D pięć. Sytuacja się zmieniła i w tym momencie Botwinnik bije. W ten sposób też broniąc tego pionka na E cztery, ponieważ sprzątnął czarnego skoczka, który napadał. Czarne odbiły D bije C. Wydaje się taki dosyć naturalny ruch. Właściwie tutaj się zdziwiłem, że Botwinnik w książce w ogóle rozważał bicie pionka i nawet chyba uważał to za troszeczkę lepsze, mimo że, że bardzo dziwnie wyglądają tutaj te pionki. Botwinnik pisze, że białe dalej mają przewagę z uwagi na słabość tych dwóch pól. No i ta struktura tutaj tych pionków jest bardzo dziwna, zwłaszcza ten pionek taki na D sześć, który ma kłopot z tym, żeby pójść do przodu. Natomiast po takim naturalnym biciu D bije C, Botwinnik pisze, że teraz czarne będą miały kłopoty. I co się znowu zmieniło w pozycji? Po posunięciu D bije C coś się w pozycji zmieniło. Zmienił się charakter pozycji, może się zmienić plan, plan pozycji, wasz plan. Spróbujcie się chwilę zastanowić, teraz trafić, jakie posunięcie z wykrzyknikiem Botwinnik zagrał, a po trzysekundowej pauzie ja wam je pokażę.
Po posunięciu D bije C sześć. Co się zmieniło w pozycji? Oczywiście otworzyła się ta linia i teraz te wieże na siebie patrzą. Natomiast jak pionek z D sześć poszedł na C pięć, to przestał bronić pionka na E pięć. I Botwinnik pisze, że teraz ten pionek staje się głównym celem i obiektem do ataku białych, więc zagrał posunięcie goniec na G trzy z wykrzyknikiem brawo dla osób, którym udało się ten ruch wymyślić. To nie jest proste, ponieważ wyprowadzając tego gońca, mieliśmy bardzo mocno w głowie zapisany jakiś pomysł, jakiś plan, że idziemy na E jeden, żeby tu, żeby go sprzątnąć, żeby walczyć o ten punkt. Ta zmiana charakteru pozycji i zmiana planu we właściwym momencie to jest coś, co potrafią robić najlepsi szachiści na świecie. Czarne zbiły, białe odbiły. Jak bronić tego pionka? Nie jest łatwo. W partii będzie hetman na B osiem. Botwinnik pisze, że można było też bronić skoczkiem, natomiast gdyby poszedł tutaj skoczek, no to znowu coś się zmienia w pozycji. Skoczek był tutaj, kontrolował punkt D pięć. W tym momencie poszedł bronić tego pionka. Czarne osłabiły kontrolę nad tym polem. Skoczek od razu by tam po prostu wskakiwał. Więc cofamy teraz ruch czarnych, patrzymy, jak było w partii. W partii hetman poszedł bronić tutaj tego pionka. Dla Botwinnika coś się zmieniło, ale ruch robi ten sam, czyli i tak skoczek wchodzi na pole D pięć. I sytuacja czarnych jest taka, nieprzyjemna. Wisi tutaj pionek. Botwinnik mówi, że znowu można byłoby go bronić, pójść hetmanem na D sześć. Hetman broni tego pionka, broni tego pionka. Natomiast hetman na D sześć, co się zmienia? Ustawia się na linii z wieżą. Więc po posunięciu hetman na D sześć Botwinnik planował wrócić sobie skoczkiem tutaj, napaść na hetmana i za chwilę skoczek sobie pójdzie tutaj, skąd znowu patrzy na tego słabego pionka i dokłada się razem z gońcem do ataku na tego pionka. Więc bardzo duża kontrola wydarzeń na szachownicy po stronie Botwinnika. Czarne zdecydowały się zbić, ale Botwinnik odbiera pionkiem i znowu coś się zmieniło. Otworzyła się linia dla hetmana, który razem z gońcem tutaj tego biednego czarnego pionka męczą. Czarnymi Kan gra posunięcie goniec na D sześć i w książce Botwinnik pisze, że w tym ruchu czarne utrzymywały swoje nadzieje na obronę, że słabo było na przykład bronić się pionkiem, ponieważ nastąpiłby ruch na D sześć. Atakujący tutaj bić nie można, ponieważ po zbiciu, nie trafiam strzałkami, nie można bić, ponieważ po zbiciu, zbiciu ginąłby ten goniec. Gdyby czarne zdecydowały się zbić najpierw tutaj z atakiem na hetmana, to Botwinnik ma przygotowane szach i gdziekolwiek król odjedzie, przestawmy go sobie tutaj, pisze w książce, że bije tego gońca i ta pozycja jest bardzo, bardzo zła dla czarnych. Taki pionek wbity tam na białym polu, gdzie goniec go nie dosięgnie, wieża go broni, to, to jest gwóźdź do trumny dla, dla czarnych. Więc tak w partii nie będzie. Cofamy. Po posunięciu goniec na F sześć, Botwinnik też zamierzał zagrać tutaj. Znowu otwierają się tutaj, patrzą na siebie te gońce. Pionek zamierza znowu tam wbić gwoździa, a tutaj jeszcze dodatkowo mamy nacisk na tego pionka E pięć. Więc w partii To jest ruch, na który liczyły czarne, żeby powstrzymać tego pionka przed marszem, dwukrotnie obronić pionka na E pięć, więc wydaje się, że wszystko się tutaj czarnym trzyma. Natomiast znowu moment dla Was, spróbujcie wymyślić ruch, który zagrał Botwinnik, kolejny wykrzyknik do zgarnięcia. Ja za trzy sekundy pokazuję, co zagrał Botwinnik. A jest to posunięcie, słuchajcie, F sześć. I ten ruch trzeba zagrać, wykrzyknik w książce, żeby musimy to zagrać białymi, zanim czarne nie zagrają tego posunięcia. Gdyby czarne zagrały tutaj, bardzo mocno się pozycja wyblokuje, będą duże szanse dla obrony dla czarnych. Natomiast po posunięciu na F sześć nie będzie łatwo. Jest to poświęcenie pionka, więc to nie jest taki prosty ruch do zrobienia. Natomiast tak, w partii będzie G sześć, czarne go nie zbiły. Botwinnik mówi, że gdyby go zbiły, to białe zagrałyby sobie gońcem tutaj. Jest blokada, te pionki nigdzie nie pójdą. I czarne nie mają obrony przed manewrem. Ustawi sobie teraz znowu gońca tutaj, napadnie, pójdzie sobie wieżą tutaj, napadnie. Jak będzie trzeba, to dołoży jeszcze hetmana, napadnie. Więc tego pionka białe odzyskają, natomiast utrzymają te swoje wszystkie wygody swojej pozycji, swojego ustawienia, jak to w książce napisał. Więc cofamy, wracamy do partii. W partii po wykrzykniku F sześć nastąpiła taka próba blokady G sześć. Jest to oczywiście oddanie pionka, ponieważ Botwinnik zbija i pisze, pisze, że to jest oczywisty ruch, mimo że tutaj wchodzimy pod dwa bicia, a jest tylko jedna obrona. Natomiast na zbicie tak nie będzie w partii. Botwinnik ma przygotowane albo wieża na E jeden z odzyskaniem bez problemu tego gońca, albo pisze, że jeszcze bardziej energiczny, ale trudniejszy jest posunięcie D sześć, ale też ten goniec zostanie odzyskany. Więc białe zdobyły pionka, tak po prostu zdobyły tutaj pionka. Pierwszy, te wszystkie przewagi takie pozycyjne, lepsze pola, lepsze figurki, w końcu gdzieś udaje się w dwudziestym czwartym ruchu zamienić w tą przewagę materialną w jednego pionka. Czarne grają król na D osiem i Botwinnik pisze, że czarne tu mają jeszcze bez tego pionka jakieś szanse na obronę, ponieważ to jest tylko pionek. Gdyby tutaj nastąpiły tylko takie wymiany, tego pionka na D może udać się wyblokować i pozycję bez pionka można też zremisować. Natomiast tutaj w tej pozycji się to nie uda, ponieważ białe mają bardzo silne uderzenie taktyczne, tak to nawet Botwinnik nazywa. Po zbiciu, zbiciu, chwila namysłu dla Was, zatrzymajcie sobie filmik i wymyślicie to, co wymyślił Botwinnik w tej pozycji. Zagrane zostało, słuchajcie, hetman na E siedem. Kolejny wykrzyknik, brawo dla osób, którym się udało to zgadnąć. I fajny w ogóle komentarz w książce, Botwinnik pisze straszny szach. To jest straszny szach. Nastąpije, następuje bicie i Botwinnik pisze tak. Końcówka jest beznadziejna dla czarnych, chociaż wygranie jeszcze nie będzie takie proste, bo pozycja jest dosyć mocno zamknięta. W tym, w tym momencie nie można zbić tego pionka. Pionek jest tu bezpieczny, a już do, dotarł na siódmą linię, ponieważ po zbiciu byłby szach i z odsłony zbieramy gońca. Więc Kan gra posunięcie król na D siedem.
Botwinnik domyka tutaj, dociska tego pionka. Dwa pionki tak wysoko zaawansowane, wygląda to, że powinno być proste, ale jeszcze nie jest proste, bo po wymianie gońców i odbiciu no nie ma sposobu, te pionki są blisko, blisko, ale nie ma sposobu, żeby je pchnąć do góry. Ale wiadomo, że to czarne muszą się bardzo mocno, bardzo dobrze bronić, natomiast Botwinnik ma pomysły, ma plany, jak tą pozycję przechodzić. Król do centrum, od tego zaczynamy w końcówkach i czarne grają posunięcie G pięć. Czym Botwinnik mówi, że on to się cieszy, bo w ten sposób czarne pomagają, przesuwając pionka na G pięć osłabiły te dwa punkty i to jest miejsce, którędy czarny, biały król będzie próbował przechodzić. Gdyby czarne tego nie zrobiły, to Botwinnik miał taki plan. Postawić wieżę na D pięć, przestawić króla na C cztery i w dobrym momencie zagrać posunięcie A pięć, żeby rozbić tutaj łańcuch tych dwóch czarnych pionków i gdzieś tą pozycję otworzyć, a wtedy jest szansa, że uda się tym pionkom pomaszerować do przodu. Czarne grają G pięć, właściwie nie wiadomo, może chciały gdzieś tutaj tymi pionkami coś podziałać, nie wiadomo. Wieża idzie na D pięć, komentarz w książce, wieża na D pięć, tutaj wieża jest nieujarzmiona, jak to napisał Botwinnik. Nie da się nigdy zbić, bo nawet gdyby gdzieś tutaj król podszedł i ją zbijać, to wtedy dwa pionki, ruszy ten pionek D i dwa pionki na siódmej linii zawsze pokonają, wygrają z wieżą. Więc wieża sobie stanęła na środku szachownicy, rozgląda się na lewo i prawo i sobie tam spokojnie stoi. Czarna wieża idzie na G osiem i no i teraz Botwinnik po prostu przechodzi królem. Następuje F sześć, następuje król G cztery, więc kroczek za kroczkiem idzie do przodu. Po posunięciu król na E sześć nie można nigdzie ciągle jeszcze tych pionków pchać. Król napada na wieżę, ale to już mówiliśmy, że tej wieży bić nie można, Botwinnik się nie przejmuje. Wchodzi król na H pięć, jeszcze dał sobie w książce wykrzyknik. Kolejny pomysł, kolejny plan, który w książce nam Botwinnik opisuje, jest taki, że on teraz po prostu zamierza zdobyć kolejnego pionka. Będzie miał dwa pionki przewagi, a następnie za pomocą ofiary poświęcenia tych dwóch pionków przejść z końcówki wieżowej do końcówki pionowej, która będzie wygrana. Więc no, jak on to pisze, to pewnie dla niego uważa, że to jest proste, natomiast dla większości zwykłych śmiertelników jeszcze to nie jest przecież takie proste. Wygranie takiej pozycji. Król na H pięć, czarne grają A pięć. Botwinnik w książce pisze, że gdyby wieża chciała bronić tego pionka, no to król wchodzi dalej i gdzieś tam do tego obozu się przedostanie, w końcu coś tam padnie i zdobędzie. Więc patrzymy A pięć w partii i tutaj już to w miarę sprawnie Botwinnikowi poszło. Chociaż tak, pionka zdobył, król idzie na F siedem, jeszcze jest ryzyko, jeszcze jest niebezpieczeństwo, wieża teraz zagrałaby tutaj, jest mat, więc król pionka zdobył misję, wykonał, robi wycof, wieża dała szach, król ma jedyne pole do uciekania, wieża daje szach. Jest znowu potencjał pomylić się, tutaj nie zagrał w partii, to jest oczywiście błąd, ponieważ czarne dałyby mata, szachmat, więc Botwinnik to widział. Śmieszny ten król, tak tam poszedł, zdobył pionka, a teraz sobie wrócił na G trzy, ale misja wykonana, pionek zdobyty. I po posunięciu wieża na H osiem F cztery. Gdzieś powoli te pionki się zbijają, ta pozycja się otwiera i wtedy Botwinnikowi będzie łatwiej wygrać. Nastąpiła wymiana, czarne znowu idzie królem na E sześć i Botwinnik pisze, że, że teraz to jest ten moment, kiedy przechodzi do wygranej pionkówki, oddając te dwa pionki. Jakimś innym planem było pchać tego pionka aż do H siedem, następnie zagrać tutaj. I też, też to był plan, żeby tą partię wygrać. Może ten pionek spokojnie maszerować, wieża nie może go bić, bo wtedy gdzieś tam pionka zamieniamy innego w hetmana. Natomiast przejście do wygranej pionkówki wygląda tak, że idzie pionkiem na D siedem, król zbija tego pionka, pionek zamienia się w hetmana, więc Botwinnik oddaje śmiało dwa pionki, całą przewagę, na którą sobie zapracował poprzez wcześniejsze czterdzieści posunięć, żeby przejść do pionkówki, która jest wygrana. I ta pionkówka jest wygrana, ponieważ białe mają takiego pionka, którego w pionkówkach nazywamy oddalony wolny pionek. I zawsze, kiedy ten czarny pionek, przepraszam, czarny król będzie tego pionka chciał gdzieś tam zbić w którymś miejscu, nie wiadomo w którym, to w momencie, kiedy biały król zbije tego pionka, biały król będzie miał bliżej, żeby wyzbijać te pionki i białe wygrywają wtedy tymi pionkami. Więc tak wyglądają te szachy, słuchajcie, na tym takim poziomie mistrzów świata. Od początku do debiutu jakieś małe, drobniutkie przewagi zdobywa po to, żeby gdzieś na końcu wykorzystać to na przykład w takiej pionkówce. Czarne gra jeszcze oczywiście tutaj, broni, jeszcze kilka posunięć. Nie, przepraszam, tu się czarne poddały, już nie było kilka posunięć. Czarne w tym momencie się poddały, natomiast w książce jeszcze jest wariant pokazany, że gdyby bronił, a pokażę Wam jeszcze ten wariant, bo on jest sympatyczny. Właśnie, widzicie, nie H cztery, tylko Botwinnik mówi król na G sześć. Być może H cztery też wygrywa z takim pchaniem tego pionka. Jak król zbije tego, to my zbijemy tego. Ale Botwinnik pokazuje jeszcze fajną rzecz, to pokażę Wam też. Król tu, żeby nie wpuścić tam mm, czarnego króla. A jeżeli on tutaj, i też ma uciekiniera, który będzie szedł, to idzie, idzie i teraz jeszcze jest bardzo ważny ruch, który trzeba zrobić, bo gdybyśmy tylko szli pionkami na wyścigi, to dojdziemy hetman, hetman i tu jest porówno, ale jeżeli zagramy najpierw tutaj, Botwinnik pokazuje, że to jest bardzo ważne posunięcie. Teraz pionek nie może iść, ponieważ król go chce zbić, więc czarne musiałyby pójść królem, żeby pionek dalej maszerował, a wtedy król ustawia się na szacha. I w tym momencie możemy wystartować do tego wyścigu, ponieważ kiedy nasz pionek zamieni się w królówkę, damy szacha. I w ten sposób wygrywamy grę. Jakby o jeden ruch jesteśmy szybciej po królówkę niż przeciwnik. No i koniec. Taka partia na dzisiaj, taka analiza. Mi się ta partia podobała. Ona pokazała du- dużo planów. To się zaczęło gdzieś tutaj w debiucie. Plany, pomysły zaczynają się w debiucie, po debiucie, natomiast sprawy i tak najczęściej w partiach arcymistrzów rozstrzygają się w końcówkach. Ale tu było sporo pomysłów, które pokazał Botwinnik. Z tym, że nie muszę zawsze bać się tych zdublowanych pionków, bo wtedy w zamian za to mam jakieś otwarte linie, które szybciej opanuję. Z tym przejściem gońca na pole H cztery, żeby sprzątnąć tego skoczka, bo walka toczyła się o punkt D pięć. Natomiast potem gdzieś tam na końcu, może nie na końcu, ale gdzieś tutaj kilka posunięć dalej, zdecydował się jednak na tą wymianę, ponieważ coś nowego pojawiło się w pozycji, jakiś pionek którego zdobył. Potem drugiego, potem zamienił to w pionkówce na oddalonego wolniaka i potem wygrał, bo był o jeden ruch szybciej po królówkę. No, takie te szachy są. Nie są łatwe, ale warto grać, warto się uczyć, a uczymy się właśnie w tym filmiku od Michała Botwinnika. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że partia, analiza się Wam podobała. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego odcinka. Cześć.